K S W pięćdziesiąt dziewięć za nami, a z nami Mariusz Pudzianowski. Co się dzisiaj stało z Bombardierem?
O godzinie chyba około południa dowiedziałem się, że pogotowie go zabrało tutaj e, z hotelu. No i, no i włodarze czekają, organizatorzy czekają na informację ze szpitala, co jest, no, czy mu się niedobrze zrobiło, czy coś, no, no nie. No i się potem okazuje po dwóch godzinach, że jednak no nie będzie w stanie walczyć, dlatego że wyrostek, no i na stół operacyjny go od razu od ręki chcą go rzucać. No to później no, szukamy przeciwnika. No to mówią, no jest przeciwnik, który ma pięć zero, no, no i bardzo dobry przeciwnik, dwa metry wzrostu, sto dwadzieścia kilogramów, no dobrze, zgodził się. Obejrzał walki, obejrzał po trzech godzinach, mówi, nie, ja się nie zgadzam. Nie, to mi znowu już się napaliłem, ja potwierdziłem, ten przeciwnik potwierdził, wszystko jest, no dobrze, no niech będzie wielkie chłopisko, no młody chłopak, dwadzieścia osiem lat, wszystko też akurat za granicę, wszystko akurat tutaj przyjechał, no dobrze. Nie zgodził się, no i znowu powietrze mi schodzi, ja mówię, nie, co, o co tu chodzi? No i potem dopiero włodarze stanęli na wysokości zadania, no i chłopaka akurat też dużego chłopa znaleźli, który też trenuje czynnie. No może nie, nie, nie akurat stricte, akurat już taka M M A aż tak bardzo dużo, no ale czynnie trenuje, jest też dobrym, silnym chłopem. No to mówi, dobra Mariusz, podejmiesz się, ale ja mówię, no ale ja nawet nie widziałem, jak on się, wiem, przecież to no jak się, no jak już się zawodowo bawimy, to tego zawodnika trzeba obejrzeć, rozpracować, jak się rusza, wszystko. No to włodarze, Mariusz, ty sobie nie poradzisz, jak ty sobie nie poradzisz, to co? No dobra, no to co po prostu, no to niech się dzieje, co chce, wchodzę, jestem zawodowcem, no trudno się mówi, najwyżej po prostu dostanę w trąbę. Nie pierwszy, nie ostatni raz.
Bałeś się, że tej walki nie będzie dzisiaj?
Powiem ci, że ogólnie raz, że się bałem, że walki nie będzie i nie wiedziałem, co może mnie czekać w tej klatce. No wielki chłopisko, no to jest waga ciężka, a może bym po prostu no opuścił rękę, no i bomba. No i chłopak przychodzi, który tak naprawdę nie przygotował się za bardzo, też mogło się to zdarzyć i bomba, no to jest waga ciężka, no. Chwila nieuwagi, popuszczę, no i leżę, no. I dopiero byłoby wtedy.
Judoka wiedziałeś, że on będzie chciał rzucać?
No to na pewno, no z judoką miałem bardzo dobre do czynienia, no akurat takim przeciwnikiem był Paweł Nastula, no, no bardzo dobry przeciwnik to był, no i jak judoka, no to wiadomo, że będzie chciał dopchnąć do siatki, no ale no judo to nie M M A jest, no gdzieś tam próbował mnie coś tam, nie wiem, jakimś odruchem po prostu, no to już jest taki odruch samozachowawczy, gdzieś tam palcami za siatkę złapałem, ale sędzia krzyknął, od razu puściłem ją. No to już bardzo silniejsze ode mnie było, no niecelowe na pewno.
Mariusz, dawno cię nie widzieliśmy w klatce. Czy czułeś, czy czułeś rdzę w trakcie walki?
No na pewno jest jakiś niedosyt i powiedzmy im częściej walczysz, to na pewno lepiej się czujesz w tej klatce, czegoś zawsze po prostu brakuje. No, że czasy są jakie są, jest akurat ten COVID, to wszystko jakoś tak, jedna gala odwołana, druga odwołana i też ta gala była niepewna, dlatego że w czwartek obostrzenia wchodziły i zastanawiam się, będzie ta gala? Nie będzie. No dobra, gala się odbyła. Fu, no dzisiaj następny klops, przeciwnika nie ma, następny przeciwnik nie ma, trzeci przeciwnik. Ja mówię, co jeszcze wyjdzie mi teraz, no. No ale gala się zakończyła, wszystko jest w porządku, nikomu krzywda się nie stała, no i więc można powiedzieć, że jest udana.
Ostatnie już pytanie, to co, kolejny Bombardier? Kiedy się wykuruje?
Ja bardzo chętnie, skoro tak mówił, że jest kompletniejszym zawodnikiem ode mnie, bardzo chętnie, niech, niech tylko dojdzie do zdrowia, czekam na niego, no i kibice polscy też czekają. No musicie mi wybaczyć, no i włodarzom, to nie jest ich wina, po prostu siła wyższa, to jest tylko człowiek, stało się po prostu, no i w szpitalu do tej pory jeszcze jest, no włodarze stawali na wysokości zadania, robili wszystko, co mogli, żeby po prostu ta gala i ta walka wieczoru odbyła się. No i stanęli na wysokości zadania, dziękuję im, no i musicie nam wybaczyć tym razem.
Mariusz, a kiedy jeszcze byś chciał następnym razem zawalczyć?
Jeżeli wszystko dobrze pójdzie i żadnych kontuzji nie złapę, to najprawdopodobniej w tym roku jeszcze, no na jesień, na jesień, no zimą jeszcze może, to będzie grudzień, grudzień, listopad, no to jeszcze jest moja końcówka, już dużo mi nie zostało, może jeszcze ten rok, jeszcze troszeczkę z dwie, trzy walki dostarczę wam emocji i niech się młodzi biją, tak jak Kaszubowski, Przybysz, to akurat jest na rybek gdzie i perspektywy. Ja to już jestem, no, wystarczy. Jeszcze się trzymam, ale to niech oni walczą. Ja mogę im podpowiedzieć, co robić.
Dziękujemy i gratulacje.
Dziękuję.
Mariusz.